Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor, teraz w odcinku z Don't Starve Shipwrecked. Ostatnio się tutaj zaczęła pora huraganowa. I dobrze. Co my tu mieliśmy robić? Teraz mamy jakieś jedzenie w ogóle? Chyba jakieś jedzenie jest. Co, właśnie, a tak, bo ostatnio mieliśmy dużo tych ziemniaczków, co ostatnio zebraliśmy. Dobra, to tu można sobie porobić jedzonko. I dobrze, gdzie jest moja łódka? Moja łódka jest tu z lewej. W sumie łódkę chyba mieliśmy trochę podniszczoną i przydało się ją naprawić. Ale w sumie jeszcze właśnie zobaczę dokładnie, jak ona tam jest. Pajączki są na pierwszym poziomie. Dobra, co my tu mamy? Ile jest? 93. No to by się przydało naprawić. Trzeba zobaczyć, czy mam jakieś żądła. Zaraz, gdzie to się robiło? To się robiło tutaj. Dwa żądła, dwie liny. A w ogóle mam 5 desek. Spoko. Czy mamy żądła? Mamy żądła. Co jeszcze tam było? Dwie liny. Dobrze. To robimy sobie liny. I mamy zestaw naprawczy. Dobra. Przygotujemy sobie jeszcze jedne pulpety. Gunpowder to bym schował. Gdzie ja trzymam gunpowder? Ja nie mam nigdzie. A właśnie, czy wszystkie rzeczy się nie powysadzały wraz z tym? Z podpaleniem w tej porze roku? Ja chyba tak, bo to się trudno wybuchnąć. Wtedy. Kurde, to by też wszystkie, ale to wszystkie te wybuchowe, te to już poszły. Słabo. Drewno. Mam w ogóle? Nie, tutaj. Dobra. Tak właśnie, trzeba zacząć ze sobą nosić te kurteczki. 63%. To ma ile? 85%. To weźmiemy te lepsze. Przydałoby się trochę wypróżnić. Kamieni nie potrzebuję przy sobie. Deski. Z desek to bym zrobił sobie kolejną tą skrzyneczkę. Dobra. Nie wiem, tutaj bambusy, właśnie gdzieś bambusy trzymam. Nie no, to ma naprawdę mega syf aktualnie. Ale chyba weźmiemy ten bambus tutaj. To powiedzmy. Muszelki gdzieś mam.
Bo wiecie co, ja bym te rzeczy z Mietka szczerze wkładał do tej skrzynki po prostu. I byśmy sobie go nosili ze sobą, bo czasami w sumie zawsze na tych wyprawach się przydaje mieć w ogóle jakieś miejsce. Ech, zaraz trzeba sobie trochę zajarać. Dobra. I dalej to wszystko sobie przeniesiemy. Tylko że nie mam miejsca na wszystko, bo tam wkładałem tej, no nie, to jedna zgnilizna, to niech będzie na ziemi leżeć dalej. Albo saletrę możemy sobie postawić, zostawić po prostu. I kupę też. To jest naprawdę łapka. Dobra. Ach, chyba to nasz mietek jest już wypróżniony, to możemy sobie go teraz brać ze sobą. Złoto. Nie, złoto jest tutaj. Kurde, ale żeby ten syf wszystkie ogarnąć, to teraz tyle trzeba skrzynek. Właśnie, musimy też zobaczyć, jak tam nasze drzewa. Chyba coś tutaj wyrosło, to ja sobie teraz sobie je pościnam. Dobrze, pościnałem trochę tych drzew. To nie, osie to jeszcze jedno z dużym zostało, ale dobra, już nie będę aż tego aż tyle ścinał. Jeszcze sobie tutaj posadzimy nowe. I powiem wam, że to jest w ogóle masakra podczas tego ścinania. Dosłownie no prawie z każdego drzewa wyskakiwał mi wąż i to jeszcze ten trujący. I raz mnie niestety dziabnął i musiałem antidotum na szybko sobie zużyć z obozu. Tam mieliśmy chyba właśnie tylko jedno antidotum, więc następny raz trzeba będzie sobie zrobić. Właśnie, a z czego się dokładnie to robiło? Koralowiec, chyba te rzeczy to tak da się w miarę ten... Że przydało się też trochę porobić antidotum na zapas. Dobrze, ale mamy zebrane 2 staki drewna oraz 8 dodatkowych. I ja teraz myślę, że dosłownie wszystko przerobimy sobie na skrzyneczki. Bo ja naprawdę nie mogę tutaj zostawić tych rzeczy tak na ziemi. Tutaj niektóre się przesuwają. Widzę, że akurat te rzeczy się przesuwają przez wiatr, to głównie ten. Przez wiatr. To głównie są te różne kamienie, które są porozbijane, ale no. Jednak je też by się przydało kiedyś zebrać i powkładać sobie do skrzynek. Chodź, Mietek. Chwila, muszę ubrać się. Dobrze, jeszcze jedna. Jeszcze trochę tego drewna zostało, ale myślę, że w sumie chyba nie zrobimy jeszcze sobie więcej. Na jedną nam jeszcze starczy idealnie. I kurde, tylko właśnie jak ja zaraz zajaram do tego. Mam jakiś węgiel? Jeszcze? Nie ma węgla.
Trochę nie przemyślałem tego. Dobra, zapalimy sobie zbroją tą 14%, bo ona ma już dość mało. Ale to za chwilę. Najpierw trzeba zrobić porządki. Dobra. Mietek. Tak, w ogóle teraz wzięcie, tak myślę, wzięcie tego mietka tak przy sobie, jak się nie idzie na wyprawę, to jest mega wkurzające. Nie, zostań na razie na ziemi i weźmiemy tutaj sobie jakieś, powiedzmy, takie narzędzia i bronie zostawimy w tej skrzynce. Jest tu coś, co jeszcze mogę ten... To może być. Kurde, jakby to uporządkować. W tej tutaj na dole weźmiemy jakieś pseudo ubranka, powiedzmy. Oraz rzecz to można się nałożyć. Założyć. Okej, to chyba tyle. To sobie jeszcze mogę dać tutaj. Jezu, ja nie wiem, jak ja tu uporządkować mam. O, tu jeszcze czapeczki mamy. Czy on mnie... No jeszcze mnie nie chce bić, ale jest w sumie trochę kupa z tym. Bo sanity już mam dość niskie. I za niedługo będą mnie bić. 1% tego. Okej. Że nie, w sumie tam może zostaną takie surowcowe. Nie wierzę. A bo ja piorunochronu nie postawiłem żadnego. Nie! Ja myślę, że mam piorunochron. Fuck. Tak, bo ja miałem chyba zrobić ten piorunochron chyba na początku tego odcinka. O fucking shit. Zarąbiście. Całe drewno poszło. Zarąbiście po prostu to zrobiłem. Gdzie się robi ten piorunochron? Jeden kamień pocięty. Super ja to zrobiłem. Zarąbiście. Ach, i tyle odbudowy na nic. Po ile? Po jednej desce dostaję tylko. Kuźwa żart. Nie wierzę w to. A się tak sobie zastanawiałem, czy ja coś miałem zrobić w tym odcinku jakoś. Bo w sumie dawno właśnie odcinka nie było, to bo wyszło, żeby na przykład odcinek świąteczny, a tutaj ostatnio w ogóle zresztą nie było, bo właśnie nie udało mi się nagrać i ja już zapomniałem, co ja tu miałem zrobić. Fuck, 7, to na dwie skrzynki starczy. Węgiel. Uff, nie mam miejsca, kurde. O Boże. Ja stwierdzam, że ja chyba się nigdy już nie ogarnę w tej grze.
A już wychodziliśmy na prostą i już zacząłem mieć... Właśnie już tak było to tam chyba 7 skrzynek teraz. To byśmy już w ogóle mieli jakoś... To już jest wystarczające, żeby być w miarę ogarniętym. Fuck. Zarąbiście. Jak ja teraz coś zrobię? Miałem na szybko właśnie ogarnąć te skrzynki, mieliśmy sobie płynąć na wyprawę jakąś kolejną. W sumie w ogóle jak z tą mapą, Jezu, ale mam tu już dość sporo tego odkrytego. Ale kurde, żart, nie? Ach. Że plus, że przynajmniej tylko walnęło w skrzynki, a nie na przykład w całe alchemię, czyli cały tutaj nasz obóz. Ale i tak. A, dobra. To znowu stawiamy skrzynki. Ach. Ja w życiu się nie zdążę ogarnąć też, jak powróci ta pora roku, to jakby lato. Ja dalej nie będę ogarnięty. <laughs> Nie wierzę. Czemu ja tam pajęczyna znowu się spaliła? Znaczy w sumie nie wiem, czy dużo miałem, ale w sumie gunpowder nie wybuchł, ani nic takiego. Chyba się za dużo jakoś mega nie spaliło. Kamienie flinty. Butelka, to... Nie wiem, co ja chcę trzymać w skrzynkach, tak szczerze. Ach. Tu jeszcze złoto. Masakra. Ale przekładni mamy dużo, po prostu zarąbiście. Tego nam przynajmniej nie będzie brakować. A, wiecie co, po prostu masakra, to się jeszcze może zjarać, więc to sobie włożymy. A reszta to chyba jest jakaś niezbyt do zniszczenia, więc nie martwię się chyba jakoś o resztę rzeczy. Ach. No i co teraz? A teraz to sobie na pewno zjem. I zrobię kolejne żarcie. Co z tego wyjdzie? Pulpety, dobra. Że by się przydało coś porobić na ten, na Sanity. W sumie nie wiem, po co ja ten lód zbieram. A, ja nie wiem. Kuźwa.
Wiecie co, nie obchodzi mnie to, idziemy i tak na wyprawę. To się zrobię sobie jeszcze jedne pulpety, te w sumie zjemy. Będziemy mieli kolejne i płyniemy, bo kurde... A. Teraz i tak z tym nic nie zrobimy, znowu musimy teraz czekać, aż tam ten... Drzewa urosną. A miało być tak pięknie. Dobra. Możemy... Kurde, dlaczego mam te dwie kurtałki? Podniosło mi się to przez przypadek. Ach, ten młotek też jest useless. Zdejmujemy w ogóle to. Że w sumie te drzewa urosły. Ale wiecie co, akurat te drzewa to ja pozbieram poza odcinkiem. Że nie wiem, czy to też nie było coś, co miałem zrobić przed tym odcinkiem, tak szczerze. Mogę sobie zobaczyć przed odcinkiem właśnie, co ostatnio robiliśmy. Dobra, to następny już właśnie postaram się ogarnąć ten drewno i na następny odcinek już powinienem mieć ogarnięty obóz, tak szczerze. Więc to postaram się zrobić. No i może w końcu będziemy mogli coś ogarnąć. Ale myślę, że też zresztą są następne odcinki, żeby w ogóle przeżyć te pół roku znowu, kolejne lato już tak się powoli przygotowując. To, a nie wiem, jeszcze worki z piaskiem robić. Co się robi worki z piaskiem? A, T, T, T. O, siema. I walczymy z nim? Że nie mam w sumie ten mój... Tę moją dzidę aktualną, więc w sumie nie potrzebuję. W ogóle mietka miałem wziąć, zapomniałem. Kurde, ja naprawdę nie ogarniam. Ale dobra. Gdzie nas jeszcze nie było? W ogóle trudno jest tak szczerze teraz cokolwiek znaleźć na tej mapie. Bo się wydaje, że jakbyśmy praktycznie wszędzie byli, ale tak coś pewnie ominęliśmy, bo dalej właśnie nie mam tej maszyny, której szukam od początku serii. Ach. Bo ciekawe mnie, czy do nas ten tornado znowu przyjdzie. Ale tak szczerze, jeżeli nas przyjdzie po raz kolejny tornado już w tym roku, to spróbuję z nim zawalczyć. Bo przydałoby się tak na jedno je zabić. I ogólnie pokonać bossów w sumie. Nie mam pojęcia, gdzie jeszcze mogę popłynąć.
Dobra. A właśnie, czy tu był jakiś skarb gdzieś jeszcze, który mam znaleźć? Nie, chyba znalazłem już skarb, nie? Tutaj gdzieś jeszcze może coś być. Tu płyniemy. No masakra, naprawdę. Znowu poszły skrzynki. Nowo zrobione. Wiecie co? Wytropimy sobie tego. Dobra, jest noc. Bo teraz mam pełną wytrzymałość łódki, plus jeszcze mogę ją naprawić. I ja teraz czuję, że jesteśmy w stanie tego wieloryba pokonać. Nie podoba mi się to, że go się szuka na tych najgłębszych wodach. Dobra. Bo ja też idealny moment wybrałem na szukanie go, gdzie to jest noc. Ale przynajmniej teraz mamy kask. Dobra. Gdzie teraz? Tam. O, jest! Dobra, to jest ten zwykły. Proszę cię. No. Trzeba go jakoś walnąć. O! Nawalamy. No, z taką już wytrzymałością to na easy pokonamy go. Dobrze, i ogólnie teraz, tak teraz nie mogę. Teraz musimy zapamiętać to miejsce, a w sumie jest to na mapie oznaczone. I musimy tu przyjść za kilka dni, wtedy on tak jakby napęcznieje i będzie można go jakby tak maczetą ogarnąć i rozsadzić go wtedy. I dodam jakieś fajne rzeczy. Ech, dobra. No i tak ostatecznie po naprawie wyszło, że jesteśmy tylko jakoś 100 wytrzymałości do tyłu, więc nie jest źle. Ja powiem tak, że szukanie wyspy aktualnie to jest dość trudne na tym shipwreckcie. Jakiejś takiej konkretnej. Że sobie przydałoby się, żebym w końcu się na tego Hamleta tak szczerze wybrał, bo tak ogólnie tutaj na tym shipwreckcie w miarę zrobiłem już prawie wszystko. Dość dużo właśnie już tutaj mamy zwiedzone jednak. Więc przydałoby się sobie przygotować do tego. Dobra, jednak w sumie wracamy do obozu i chyba pościnamy jak to drewno. Że nie, sanity najpierw trzeba ogarnąć. Teraz pytanie, jak ogarnąć sanity?
Fuck. W sumie nie mam pomysłu. Trzeba będzie znowu albo muszelki, albo nie, sobie kolejny zamek z piasku można spróbować zrobować. Zbudować. I nim jakoś się ogarnąć też. Dobra, zdejmujemy kask. Co tutaj tak mgliście jest? Czy coś tu jest jakiegoś złego, że ten? Że jest tam mgła? Znaczy nie wiem, czy to coś oznacza jakoś konkretnego. To mnie tak to ciekawi. Dobra, nie, no, nie wnikam. Nic nie widzę w sumie, więc... Chyba nic tu nie ma. Teraz gdzie ten nasz obóz był? Tutaj. Jeszcze się udało przy okazji trochę tych wodorostów pozbierać. To spoko. Dobra, no to wracamy. Żagiel nam się teraz skończy. W sumie pulpety chcę zjeść. A, szybko. Jak teraz walnę, teraz zatruję, więc tego lepiej nie oberwać. Jezu, się przemoczyłem jeszcze. A, bo dlatego też mi sanity tak szybko spadło. Fuck. Łopata. Na 12%. Fajna łopata. Oj, oj, oj. No, te wodorosty zostawiamy. No trochę ich mamy. Z nich zrobimy też pulpety. I szybko. Mam piasek. Dobra. Musimy sobie... Tak, pokopię trochę piasek. I będzie i na mury, i na ten. I na zamek. No. Tylko akurat do murów to trzeba jeszcze sobie... Znaczy do murów, do worków z piasku. To nie są mury. To trzeba też właśnie ten... Tę tkaninę porobić sobie, a do tkaniny jest nam potrzebny 3 bambusa. Żeby mieć bambus, to trzeba sobie na inną wyspę popłynąć, bo nasza wyspa już jest w to biedna. I aż dziwne, że pomimo tego, że mam 0 sanity, to mnie aktualnie nic nie goni. Ale pewnie zaraz zacznie i będę tego, no, będzie źle. Ale ta łopata szybko leci. Patyki nam się też kończą. Masakra. Nie wiem, ile piasku potrzebujemy. A ile był na ten zamek? O, właśnie nas będzie coś gonić. Wiecie co, trzeba założyć zbroję i się będziemy bić.
Wali powietrze i bijemy. Dobrze jest, dopóki nas goni jeden. I w dzień. Jak goni nas już dwa jeszcze w nocy dodatkowo, to jest do dupy. Musimy ten plecak ściągnąć. No bez plecaka już tam sanity tak spada, tylko tak słabiej ogólnie, bo teraz nam spada tylko przez przemoczenie ogólne, a tak nam wtedy spadało jeszcze przez to, że plecak był mokry. Więc dobrze. Kurde, wieczór się robi. Okej, dobra, tyle sanity to nie dalej będą nas bić. Już się zrespił. Jezu, to się nie miałem bić z cieniami, tylko fajnie, że on się na wodzie teraz zrespił. I on, czy on... Ha! Zbugował się tak przez to w sumie. No teraz nie może wejść na ląd. Ale go i tak ubijemy, żeby ten nie przeszkadzał. Dobra, wszedł na ląd. Tepnął się. No. Dobra, 38 sanity to już nie jest źle. A tylko zbroja jest przemoczona. Fuck, dobra, ale plecak już przynajmniej nie jest. I dobra. Już nas nie biją też, więc jest dobrze. Tylko ta łopata, kurde. Zaraz nas będą bić. Nie muszę się... Tak, w sumie za niedługo będziemy już odcinek kończyć powoli sobie, tak? Więc plan pomiędzy odcinkiem jest taki, że ja pościąłem też cały las praktycznie, żeby zdobyć tam jakieś, nie wiem, z 8 skrzynek co najmniej. To myślę, że będzie wtedy już odpowiednio. Postoję sobie też przy zamku, ale to zamek to już sobie teraz postawimy za chwilę. I chyba tyle. To chyba będzie taki cały plan. Więc to zdejmuj. To niech będzie to jedno drewno. Nie mam czym palić. Mogę tym palić? Nie. W ogóle to niech będzie w mietku. Koszmarnego paliwa to on dość sporo już. Gdzie to było? Gdzie moje koszmarne paliwo jest całe? Czy on gdzieś sobie gdzieś zawiało teraz? Fuck. Chyba będzie trzeba go jeszcze znaleźć, to koszmarne paliwo. Dobra, weźmiemy tym zajarać. Nie możemy tym zajarać, okej. Fuck. Ej, jest słabo. Dobra. Musiałem tę deskę ogarnąć. I się bijemy. Się mogłem niby w sumie też ten kask założyć, ale ten kask ma 44%. Co tak szybko zleciał? Trzeba też świetlików nazbierać.
O, Jesus. Dobra, kolejny pokonany. Ale już nie jesteśmy przemoczeni w ogóle, więc teraz tam tylko na razie tracimy od wieczora. Dobrze. Zamek z piasku. Dwa, a liście palmowe jeszcze. Muszelki to mamy. Te muszelki to też już tak coraz mniej mamy, tak szczerze. Ile było tych muszelek? 3? Tak, 3 i te dwa liście palmowe. To też trzeba sobie gdzieś popłynąć. Oj, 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 wiecie co? Jem pulpety i idziemy sobie z kaskiem. Płyniemy pozbierać. Takie jakieś właśnie palmy sobie pościnamy i przy okazji pozbieramy też te bambusy. Trochę jednak nasze sanity poczeka. Ale to nam się też przy okazji przyda do następnej pory roku właśnie, żeby mieć też te worki z piaskiem od razu. A tu na wyspie naszej sąsiedniej już jest dość sporo tych bambusów. W sumie je też pozbieram tak trochę poza odcinkiem. Właściwie mam tutaj dość sporo do zrobienia takich rzeczy, co właściwie mi się przydało poza odcinkiem porobić, bo to są takie zbieractwo. Więc postaram się naprawdę zrobić pomiędzy właśnie tym odcinkiem a następnym. Okej, tutaj też tutaj palmy są akurat takie tak bardziej na górze. Ale to spoko, jak trochę bambusa pozbieramy. O, to część się sama zbiera przez wiatr. Okej. Nie wiem, ile tego potrzebujemy. Teraz na worek było dwa tkaniny, jedna tkanina jest chyba z trzech. O Jezu, tego bambusa trzeba bardzo dużo nazbierać. Mniejsze są małpy tutaj, tutaj będą mnie chciały okraść. Dobra. Sanity jak trochę sobie odnowimy, bo tu widzę, że są kwiatki. No i sporo tych kwiatków tu jest, to dobrze. Ej, nie! Jezus, tak. To na pewno będzie mi ten kask się kończył szybko, jak ja zapominał go ściągać. Jezu, węże w ogóle tutaj są. Naprawdę ten kwiatek się tak A, głupi wiatr. Ale masz 60 to już nie jest najgorzej. Ach. No to trzeba teraz szybko te liście palmowe ogarnąć. I no. I sobie zrobimy ładny zamek. W ogóle siekiera się już kończy. Ja to mogę sobie założyć. Ile tam było tego zamku? Dwa liście. A gdzie jest jakieś większe drzewo też? O, tutaj.
No. I ogólnie sobie posadzę, bo mamy już mało tych palm w pobliżu. A jedzenie to w sumie w miarę mamy jakieś po prostu różne dodatki w stylu właśnie tych ziemniaczków albo wodorostów. Więc typowo nie potrzebuję kokosów. I cyk. Dobra. Chyba wracamy do obozu, ja robię zameczek i kończymy odcinek. Dobra. 11 dni zostało tej pory roku, a trzeba właśnie w tym czasie ogarnąć te worki. I kurde, tyle rzeczy do zrobienia właśnie. Nie no, szkoda, że to się spaliły te skrzynki. Bo wtedy byśmy mogli się typowo zajmować już porą roku następną, a nie znowu odbudowaniem skrzynek. Ale dobra, trudno. Zapomniałem o piorunochronie, więc mam za swoje. Dobra, więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Słyszymy się w kolejnym, trzymajcie się i cześć.